Witam serdecznie. W sobotę odwiedziłam Festiwal Roślin, który odbywa się w dniach 13-14 kwietnia, czyli jeszcze w dniu dzisiejszym jest ten festiwal, w Centrum Kongresowym obok Spodka w Katowicach. Kwiatów mnóstwo. Ja pojechałam tam z myślą, no z ciekawości po pierwsze, po drugie moja mama ma niedługo urodziny i chciałam jej kupić jakiś ciekawy okaz. Wybrałam jaśmin, będzie to gdzieś tam na filmiku pokazane, jak wyglądają takie doniczkowe jaśminki. Kwiatów jest mnóstwo. Bardzo mi się podobały takie nietypowe formy. I ciężko powiedzieć, <laughs> które z nich są najpiękniejsze, bo naprawdę wybór jest ogromny. Ja się na kwiatach dobrze nie znam, ale widziałam, że było sporo pań, które były entuzjastkami kwiatów i dla nich to jest prawdziwa gratka, taki festiwal, bo mogą się, <laughs> jak to mówię, obkupić w mnóstwo nowych okazów. No i ja jako artystka szukałam takich roślinek, które będą takie nietypowe, takie inne w swoim kształcie, w swojej formie, w swoim kolorze. Tak jak mówię, na kwiatach się dobrze nie znam, więc raczej nie umiem za dużo o nich powiedzieć. W domu mam kilka storczyków i jednego już kiedyś żeśmy tutaj z paniami w komentarzach się wymieniały, bo ja mówiłam, że to jest ten drzewko bonsai, ale to nie jest drzewko bonsai, tylko to jest chyba ten fikus japoński. I też one tam były, zdaje się, na tym festiwalu. Nie wiem, czy dobrze nakręciłam ten filmik ze względu na to, że było tam dużo ludzi. Ciężko się było ciężko było przejść przez taką zwartą masę osób. Czasem trzeba było poczekać, bo panie wybierały, żeby podejść bliżej do któregoś kwiatka. Ja chciałam kupić w ogóle nasiona lilii wodnej, ale okazało się, że nasionek nie ma. Raczej same doniczkowe formy. Mniejsze, większe.
O, tutaj były te jaśminki, o których Wam mówiłam. Kupiłam tego jaśminka. No było parę form, które też chciałam się skusić, ale niestety no były dość drogie. O, tu mamy takie drzewiaste typu te drzewka bonsai. Są też te modne teraz kwiaty. To są te, zdaje się, Dieffenbachie. Dobrze, nie będę operować nazwami, bo niestety się na tym dobrze nie znam. Po prostu podziwiałam piękno kwiatów doniczkowych. <clears throat> Było kilka modeli takich z takimi rzeczywiście fajnymi kwiatami wypuszczonymi już. O, na przykład tutaj mamy takie jakby odmiana storczyków czy orchidei. I tak sobie tutaj przemykałam przez te stoiska. Było trochę roślin mięsożernych, gratka dla dzieciaczków, bo one tylko szukały mięsożernych <laughs> roślin, żeby im muszki łapały. No takie typu właśnie balkonowego kwiatuszki, jakieś tam begonie, prymulki, no i trochę egzotycznych, jak na przykład, o, tutaj mamy, zdaje się, kokosy. Czy nie kokosy? Nie, to nie kokosy, ale były tam <clears throat> takie, może gdzieś na pewno Wam pokażę, bo gdzieś tam nagrałam taki zestaw kokosów doniczkowych. No tam chyba w granicach 100 zł się kształtowały. <clears throat> Jakieś draceny, juki. No sporo tego tam rzeczywiście było. I co jeszcze? No na końcu były jeszcze doniczki, kwiaty, osłonki, jakieś preparaty do wzrostu roślin, przeciwpleśniowe. Mnóstwo, mnóstwo tego, jakieś palmy tutaj widzę, też nakręciłam. Nie wiem, czy dobrze widać nazwy, one są wszystkie po łacinie. <clears throat> Także ciężko się zorientować, jaki kwiat jest w nazwie po polsku. Nie znam tak dobrze łaciny niestety. <laughs> Jeszcze po takiej pod kątem roślinnym. Więc nazwy tak troszkę próbowałam Wam nagrać, ale no, sama osobiście nie znam tych nazw. No, podziwiałam, po prostu podziwiałam jako laik roślinny. Mi się najbardziej podobają kaktusy, bo są najmniej wymagające i mają też fajne formy i fajnie wyglądają.
Co bym wam jeszcze tutaj o tym opowiedzieć? No może was zostawię już z tym oglądaniem sobie. Już sobie możecie bez mojego głosu zobaczyć, co tam ciekawego było. Rośliny się później już powtarzają troszkę, tak jak mówiłam wcześniej chyba, już mówiłam, nie wiem, bo jak nagrywam filmik, to już gubię się, <laughs> co mówiłam, a co nie. W każdym razie festiwal fajny, można zobaczyć różne, o, tu mam moje kaktusy ulubione. <laughs> Były też takie kolorowe, może tam dalej będziecie widzieć w różnych odcieniach i kolorach. Obok tych targów odbywają się również targi, jest giełda minerałów i biżuterii, także przy okazji można było zobaczyć. Z tamtej części nie kręciłam filmiku, ponieważ już kiedyś nakręciłam, a wszystko tam się powtarza, więc nie chciałam Was już męczyć <laughs> podwójnym filmikiem. Za to jeszcze byłam na festiwalu sztuki japońskiej. Na targu spotkałam też Anię z Tychów. Pozdrawiam serdecznie. Ania mi przywiozła torby lniane do motywów, do naprasowanek, do rysowania własnych projektów. Nie wiem, czy będę rysować własne, natomiast bardzo możliwe, że będę nadrukowywać swoje wzory, tak jak kiedyś to robiłam. Torb mam dużo, 50 zdaje się, Ania mi przywiozła. Bardzo dziękuję i będę mogła coś tworzyć i mieć dla Was ewentualnie w ofercie w przyszłości takie torby. No, a tutaj mamy aspargusa, to pamiętacie, taka typowa roślina za czasów PRL, w każdym domu wisiał taki kwiatek w dół. U mojej mamy również były te asparagusy. No a tutaj mamy już takie formy, o tutaj te mięsożerne roślinki. No i dużo, dużo było tych kwiatków. Było w czym wybierać. Panie wychodziły obciążone dużą ilością doniczek. Panowie pomagali jak mogli. Także wszystko było takie rodzinne, takie no typowo targi rodzinne do domów, do mieszkań, na balkony, do ogrodów. No każdy ma z nas jakieś przeznaczenie dla takich kwiatków. Także, o, to się nazywa chyba Monstera, zdaje się. Tam powiedziałam wcześniej Dieffenbachia. Monstery. Monstery są czasem bardzo drogie, mogą nawet dochodzić do <clears throat> dziesiątek tysięcy złotych za taką doniczkę pięknej, dużej monstery. O, tu moje kaktusiki cudowne. Także dużo paprotek. Ja lubię na przykład paprotki, bo dają tlen. Gdzieś mi się tu ostrość też traci troszkę. Cytruski też takie fajne, mandarynki, jakieś pomarańcze. Nie było drzewek typu takich owocowych, typu właśnie do ogrodów. Raczej to są takie domowe roślinki, ewentualnie balkonowe. <clears throat> Ten jaśmin troszkę pachnie, który kupiłam dla mojej mamy. O, tu są te kokosy. Widzicie, jakie kokosy w doniczkach? Już nawet zastanawiałam się, czy nie wziąć sobie takiej doniczki, no ale cena też taka dość mało przystępna, 100 zł za taką doniczkę z kokosem. No, a tu mamy już takie... O, to było bardzo ciekawe. Wiszące kwiatki bez doniczek. To kosztowało 70 zł. I to było takie wiszące. I to było dla mnie takie egzotyczne, ciekawe. Nie wiem, dlaczego to tak wisiało. Próbowałam znaleźć tego nazwę, ale nie umiałam odczytać. Ja w ogóle jestem ślepa i nic tak nazw takich małych literkami nie widziałam. Okulary oczywiście w torebce. <clears throat> No i tu też takie dziwaczne roślinki. Także było co oglądać. Dobrze, kochani, zostawiam was już z tym. Zapraszam do dodatkowych 10 minut spokojnego oglądania już bez mojego głosu. Pozdrawiam serdecznie.